Przestałem nagrywać i widzę nagle, że podgląd tak wariuje. Nawala jakimiś napisami. I po odszyfrowaniu tego okazało się, że uwaga, Jr's, silnik Jr'sa nie lubi używać, nie do końca umie współgrać z OBS-em i lepiej używać karty do przechwytywania. No powiedz mi, gdzie ja w laptopie mam zamontować taką kartę, co? Nie mam tego. Się wkurzyłem. Odcinek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Początek jest nie do zdarcia. Teraz też nagrywam OBS-em, tylko nie przechwytuję gry, tylko okno. I okno, tak, okno. Przegapiłem coś. Use WSA ASD to use the Office YF. Zaraz, co? Make... Jeszcze raz. Mask space. Use AWD to flash the light in your office. Use W to flash in the cameras. Zaraz coś mi tutaj miga. Jak ja mam to ładować? Use spacebar to put your mask on if anything is close. Make sure to keep the music box round by holding right mouse button to circle visual or space to press corner camera. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Okej, to jest typowy FNAF 2 experience. Tylko tutaj jeszcze... O cholera jasna, tym ki jesteś? Naładuję cię. Teraz wszystko wyjaśnia, czemu ta gra mi tak lagowała. Autentycznie teraz mam wrażenie, że skoro to jest wszystko 3D, ten ostatni poziom, to może być to nie do zdarcia. Dobra, ale z tym sobie poradzę, naprawdę ścina okropnie. A ja już zmieniałem kartę graficzną. Jestem z tego dumny, że kiedyś pomyślałem, że kupię sobie drugą nagrywarkę. Ja pierdzielę, jak to działa pięknie. Ja się tyle wkurzałem, że ta gra tak mi paskudnie działa. A to po prostu była wina nagrywarki. Nie wierzę w to. Okej, z przodu nic nie ma. Nie no, jest troszeczkę gorzej. Jest lepiej, ale nie ma perfekcji w takim sensie. Z przodu nikogo nie ma.
Nie lubię tutaj kontrolek za bardzo. Takie... Za bardzo FNAFa mi tu brakuje. Jak jesteś przyzwyczajony do dwójki, to wiesz, że od razu myszką w dół, a tu musisz kliknąć jeszcze. Nie, ja myślę, że jesteś jeszcze daleko. Okej, coś jest w tym holu. Nie wiem, jak długo mam przetrwać. Nie mam pojęcia. Ale muzyka ładnie zrobiona. Znowu chciałem myszką w dół. Ale to jest spacja. Spacja jest od czego? Od zakładania maski. Ja mam nadzieję, że Balloon Boy ma jakieś tiki swoje magiczne sztuczki, że jak będzie w węcikach, to mi powie kiedy. Na razie jest ok, spokojnie, odpędziłem Foxy'ego. Dokładnie taka sama technika, no raczej podobna, wzoruje się na tym, co we FNAFie dwójce. Ta spacja mnie wkurza. Czemu nie można tu mieć keybindów? Znowu ktoś jest w biurze. Sobie. Poświecimy na wszelki wypadek do przodu. Wow. No tak, bo na kamerach też mogę świecić. Zapomniałem o tym. Tylko tego nie używam, bo to jest mi niepotrzebne. Jest czysto tam. Spacja. Czysto tu. Jest znowu Foxy. Nakręcamy marionetkę. Dobra, jest Boniarz też w przedsionku. Jest w biurze teraz. Foxy'ego świeciłem. Powinien być odpędzony jak najdalej. Jeszcze nie teraz. Dobra, 3, 2, 1, hopsasa. Połowa marionetki. Jest dobrze. Rozglądamy się. Na OBS-ie to na pewno... Świeciłem na niego. Świeciłem! Co, zbyt często zerkam na kamerę? No chyba na tym to polega. Balloon Boy w lewym wencie, widziałem wskazówkę. To co będzie w prawym? Tutaj tak 3/4, żeby Foxy'ego jeszcze trochę odpędzić. Do fulla. Z tych wentów coś mi wyskoczy. Mamy pierwszą. Jak długo muszę tak przeżyć? To wygląda, że do szóstej. Nie ma go w przedsionku. Maska! Szybko maska. 1:30 już prawie zaraz.
Between the mangle, don't make this more difficult than it has to be. You know we can't be here. Oni wszyscy idą w jednym kierunku. Beware the mangle. Menglowa teraz będzie. Ja mam nadzieję, że jest jakiś sejwik. Jak był sejwik, jesteśmy uratowani. Była 1:30. You know you can't be here. Części, które te małe animatroniki dawały. Dobra, szybko. Może tak sobie zrobię. Będzie wygodniej. Rozgrzać się trzeba. Menglowa. 100% jesteś. Jak z tobą mam walczyć? Engage. Watch the Mangle is here. Watch out for her own tail. She will just use it to your office to vent. Put on the mask, flash hallways if she is find the ghost in cameras and hold the right on her. She will break cameras and eventually. Czy mi czas dalej leci? Czas dalej mi leci. Co ja mam zrobić? Flash in her in the hallways. Jest tutaj. O cholera, co to jest? Dalej tu jest. Zaraz, co? Wow. Nie skumałem, to się wszystko za szybko dzieje. Dobra. The Mangle is here. Watch out for her owl tail. She will use it to look you into your office from the vents. Zrozumiałe. Put on the mask, flash her in the hallways if she is there. Zrozumiałe. Find the ghost in camera and hold your light on her or will she break camera and eventually your Co? Dobra, jest tutaj, jest tutaj, wlazła teraz. Ale co to jest? Co mi to daje? Muszę znaleźć ducha gdzieś. Na tych kamerach.
What? Gdzie ona jest? Ja mam pomysł, ja wyłączę światełko. Ci zapewne gówno widać, ale... Ja muszę to na ciemno zrobić. Jest jej. Jest sowa. Spoko. Zobaczymy wenta. Węciszy spoko są. Była maska, jest spoko. Za bardzo mi znowu miga. Jest, jest w pokoju. Tu była. Jest tutaj jej głowa. Poszła sobie teraz. Wydawało mi się. Okej, coś zrobiłem. Nie wiem, czy takie miały być plany. Tip. The mango is... Oj! Co ja tu mam nakręcać? Znowu tu jest. Czas leci, więc jest okej. Mam świecić. Mam świecić. Świecić. Spadaj stamtąd. Nie mam pojęcia za cholerę, co tu się dzieje. Okej, chyba teraz skapowałem. Chyba teraz skapowałem. Ona w instrukcji, w podpowiedzi było napisane, że ona będzie niszczyć kamery. Kamery zniszczone mogą być pokazywane w postaci wykrzyknika. Okej, rozumiem, rozumiem. Trzeba znaleźć fingerprintsy. Tak jak to było poprzednio. Tak jak robiliśmy to w biurze. Tylko nie wiem, ile muszę ich zebrać. Tu jest? Super, jesteśmy jeden bliżej. W końcu zatrybiłem, o co chodzi. Poświecę na środek. Okej, ukryjemy się przed tym czymś.
No mówię, najgorsze jest to, że te kamery ciężko działają. Okej, coś się stało. Aha. No to jestem martwy chyba. Bo właśnie coś się stało, coś, co nie powinno się stać. Czyli Menglowa łapie te duchy jakoś. O, constantly check for cameras for the ghost. If you see her hand, hold the light on her. Właśnie to jest ta wskazówka. Nie rozumiem. Jest, kolejna. Co? Co poszło nie tak? Put the mask if the owl is in your office. Miałem. Ja jakąś rękę muszę zdobyć, no. Come on, za długo to trwa. Nikt z tych kamer nie da się wyczaić. No i zniszczyła, no. Gdzie była? Niemożliwe, no. Jak ja na ułamek sekundy mam wiedzieć, czy tam jest jakaś ręka, czy nie?
Nie mam pojęcia, dalej szukam duchów. Nic więcej, tu jesteś. Super, 5:18. Nie wiem. Szybko. Okay, teraz na przetrwanie. Jeśli tu jesteś, to na pewno... Na pewno cię zgarnę. Bo świecę na kamerach, nawet jeśli kamery nie działają, da się ją zdobyć. 5, 4, 3, 2, 1. Wow. Wróciłem. Musiała być w mojej głowie. Gdzie jesteś, Pulber?
Proszę, nie krzywdź mnie.
Wiedziałam, że tutaj jesteś. Kiedy tu siedziałeś, za tym kostiumem, czekałam. Czekałam bardzo cierpliwie na kolejną z twoich kukiełek, by patrzeć, gdzie nie powinna się znajdować. Kiedy z tobą skończę, wezmę twojego przyjaciela i rozwalę mu głowę.
Nie tym razem. On jest inny.
Naprawdę? Pozwól, że cię zapytam. Czemu myślisz, że on będzie chciał się zemścić nad twoimi duchami?
To! Koniec z tym! Jedna gra, jedna seria w jeden dzień. Od A do B. Nie no, piękna. Podobała mi się. Jedynym minusem, jedynym mankamentem faktycznie było to, że jest za ciemna, jak na mnie. W sensie, no wiecie, mógłbym wyłączyć lampę i tyle, ale jest za ciemna. Te flickeringi były czasami nie do pojęcia. Jak to jest możliwe, że 5 razy pod rząd boniacz mnie atakował? No jak? Ale nie licząc tych mankamentów. Gra w pytę. Podobała mi się. Taka już... Ostatnio gry jakieś są takie bardziej o, mroczne, fajnie, popatrz na kamerę, Boże, coś się poruszyło. O, jest! O, nie ma! I tyle, no. Czajcie, o co chodzi. Nie no, spoko. Tak Dead Signal jest teraz zrobiony. Więc spoko. I spoko nuta. No. 8-bit Mark 101, o co chodzi?
Ostatnia bitwa też mógłbym się przyczepić się nawet do więcej. OBS nie współgra z tą grą. No ciekawe jak, czemu kuźwa twórcy musieli zostawić tamtą wiadomość? Jestem zły, bo będę miał więcej montowania. No i ostatnia bitwa też trochę nieco taka szarpana, być może do końca jej nie zrozumiałem. Ta menglowa najwidoczniej szła po te dusze i je zabierała. Jak wystarczająco dużo zabrała, to zabijała. No i Jr's, grafika z FFPS-a. Jep. No i w sumie to jest jedyne, co mógłbym się przyczepić. Ja mam nadzieję, że sequel właśnie Jr's Enter the Flipside będzie bardziej zoptymalizowany. Twórcy postanowią, że nie wprowadzą tego napisu gównianego. Będzie lepsza. Ekstrasy mamy. Zobaczmy sobie, co tam siedzi w ekstrasach. Freddy Fazbear. Ładna grafika. Bonnie the Bunny. Chica the Chicken. Foxy the Pirate. Balloon Bon. Balloon Bon. Tak, Balloon Bon. Baby the Marionette. Withered Freddy. Withered Bonnie. Withered Chica. Withered Foxy, Withered Balloon Boy, Withered Marionette. Skąd wy jesteście? Menglowa. Ten ogonek, ten cały puchowy, ładny wyszedł. The Ghost. Oj tak. No cześć, my się znamy. Characters, behind the scenes. Oj, to jest to, co ja uwielbiam. Coś, co zawsze lubię oglądać i spędzić trochę nad tym czasem. Koncepty z papieru do programu graficznego, całe modelowanie, kolorowanie i wciepanie do gry. Z Boniaczem tak samo, tu już widać, że naprawdę gościu wiedział, w którą stronę chce iść ta gra. Chica, no. Cupcake. Cupcake ma tu smoczek? Serio? Wow. O, Jr's tak wyglądał w 2020 roku. Bardzo się zmienił. O nie, widzę tu jakieś platformówki. No powiem, ten office mógłby ładnie wyglądać. No. Extra renders. To jest naprawdę ładne. To mi się podoba. No co więcej. I jeszcze mamy dodatkową zakładkę Extra Shifts. No, rozumiem, że to jest Ultimate Custom Night jakoś tak, co nie? Ghost. Sam może się pojawić. Extra presets? Aha, no dobra, no. Dobra, to ja tego nie tykam. Pierwsza gwiazdka jest. Nice. Kurczę, spędziłem nad tą całą serią z jakieś 5 godzin, ale było warto. Będziecie mieć co oglądać. Wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki za oglądanie tej serii. Trzymajcie się. Cześć!